Mm. No kurczę, że też dzisiaj taki dzień pechowy. Dlaczego? Kurczę. I światło mi się wydaje takie jakieś nie takie, nie oświetla mi tutaj. O co tu chodzi? O co tu chodzi? No zobaczcie, mojej ekspozycji wcale nie widać, a przecież światła są te same. Nie, wszystko przeciwko mnie jest dzisiaj, słuchajcie. Wszystko przeciwko mnie. A może... No widzisz, Urszulka jest już. Bogusia, Malwinka. O nie, tak może? Grażynka, witaj, witaj Grażynko. O co tu chodzi dzisiaj? Ja nie rozumiem. Nie widać torebek. Ciemno tam z tyłu, chociaż lampy te same. Nie rozumiem. No i co, Bogusiu, co powiesz na greckie wakacje? Odpowiada ci taka torebeczka? Hmm. Widać torebki? Widać, Urszulko? Bo ja to widzę, kurczę, ciemno jak nie wiem co. No dobra. O, jak się odchylę, to widać. Czy ktoś to rozumie? Czy ktoś rozumie, o co tu chodzi? No teraz wróciło, bo się już dwa razy zrestartowałam, Tereniu, wiesz? No, to się cieszę, Bogusiu, że ci się podoba. I teraz zobacz to. O, no to super, super. I teraz zobacz to, kochana, bo mamy jakby zewnętrzną tą torebkę dla ciebie zrobiłam. Ona czeka jeszcze na podszewkę, bo słuchaj, zamówiłam taką podszewkę, że na pewno ci się spodoba. Ona jutro powinna przyjść. I teraz, kochana, tak, jeszcze będę robiła tą rączkę, bo chciałaś tutaj taką rączkę, żeby zobaczyć, jakby wyglądała listonoszka z taką rączką. I zaraz ją może tutaj będę dziergała, żeby ją przymierzyć, ale nie wiem, kochana, yy, jakiego ty jesteś wzrostu i czy nie przesadziłam z długością paska, bo zobacz, ja mam metr sześćdziesiąt cztery i ta torebka na mnie wygląda tak.
Powiedz mi, kochana, czy ty byś chciała mieć trochę krótszą? Ty masz metr sześćdziesiąt, no to w takim razie ja ją, wiesz co, ja skrócę ten pasek, bo ja nie chcę, żebyś ty miała, kurczę, tą torebkę do kolan. Ech. Ach, miałaś telefon, Anula, dobrze. Jest Ania, widzisz, jest Ania. A ty, Bogusiu, ten, to ja tobie, kochana, skrócę ten pasek, bo ja chcę, żebyś ty była zadowolona z tej torebki, a ona by ci była za długa. Oj, tak. Nie? A dobra, a teraz tutaj y, y, na mailu, tfu, na live'ie będę robiła uchwyt jeszcze, tak jak chciałaś, żeby zobaczyć. No już ci powiem, kochana, jaka jest długość tego paska. Już zmierzę go. Ale taki najkrótszy to on ci nie jest. Bo chyba trochę zaszalałam. No ale już ci patrzę, już. Zmierzymy go. Tu, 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 tu i tu. Metr piętnaście. Witaj, Aldonko. Bogusia, wiesz? Metr, metr piętnaście ma ten pasek. To daj znać, czy ja mam go skracać, czy takiego chcesz. Bo wiesz, jeżeli taką torebkę chcesz nosić na przykład teraz zimą i na płaszcz, czy na kurtkę, to, to jasne, że ten pasek dłuższy jak najbardziej może być. No kurczę, co z tym światłem? Czy na płaszcz, czy na kurtkę, to wtedy taki dłuższy ten. A, to sąsiadka. No proszę, no jak ładnie. To wtedy ten dłuższy pasek do płaszcza, to wydaje mi się, że, że wtedy będzie dobrze. No. To spoko, to sobie tam zmierz i ten. I, i zobaczymy. A ja tutaj y, dzisiaj, y, tylko teraz tak, y, tą rączkę, co chciałaś. Matko świata, co tu dzisiaj z tym światłem jest? Czy mi się tutaj przełączyło coś, czy co? Nie. Okej.
Każdy płaci podatki, ja też płacę podatki. Tylko to jest... Aldonko, to słuchaj, to jak dopiero wdepłaś, to nie widziałaś prezentacji, która była, jak musiałam zrestartować ten. No. Yy, musiałam zrestartować live'a, była prezentacja ze wszystkich torebek, ale gdybyś chciała którąś zobaczyć, to daj cynka, ja Ci pokażę. Może Ci pokażę chociaż taką tutaj, e, takie Oreo torebeczki są. O, tak pokażę Ci. Coś takiego. Widzisz? Coś takiego. Takie listonoszki. Tą, co robię teraz w kolorze czarnym, to mogę zrobić w innych kolorach, więc tak wyglądają. O. I teraz pokażę, jak wygląda taka torebka w środku. Ona ma podszewkę, tu ma kieszonki. Podszewka jest wodoodporna. O. No właśnie, ten pasek jest krótszy od tego czarnego. Może być ta długość, no to super, super. Dobrze, to tak zostawimy. No, różne wzory mam. Dobrze, Boguniu, ale tak. Robimy tutaj y, y, przymiarkę do rączki, bo powiem Ci, że tak. Jakbym miała tutaj zamontować rączkę, to ona by nie mogła być tutaj od brzegu do brzegu, bo by to wyglądało tak dziwnie trochę. Ja myślę, że ta rączka by musiała być zamontowana gdzieś w tym miejscu. Oj, no. No, nie współgra ze mną światło dzisiaj. Tak, tak, Aldonka, wszystko robię sama. Yy, Tereska już kupiła ode mnie kilka torebek, więc może Ci powiedzieć. Yy, więc tak, tą rączkę od tego kółka do tego, to ona by była taka, trochę by to ciężko wyglądało. Ona by musiała być zahaczona gdzieś tak tu, troszeczkę z boku. Musiałabym dołożyć yy, dwa takie kółka zapięcia. Troszkę by to było drożej wtedy, wiesz, Bogusiu, bo tutaj tych akcesorii musiałabym dołożyć. No ale no mogę spróbować, jeżeli chcesz.
Daj znać, czy chcesz, czy ewentualnie może y, zrobić jej tutaj taki łańcuch, żeby było krótsze. O, przypinam maila. Bognalory, poczta F M. Hmm, przypnij, dobra. O, słuchajcie, dla chętnych przypięłam mojego maila, żebyście daleko nie musieli szukać. Bogusiu, ok, ale teraz co? Bo ja Ci zadałam tyle pytań, że <clears throat> nie wiem teraz co ok. Hmm. Czyli robimy rączkę, tak? Tak? Czekam teraz na odpowiedź Bogusi, bo mamy tutaj listonoszkę w kolorze czarnym ze złotymi dodatkami. I Bogusia chce sprawdzić jeszcze, jak ona... Aha, łańcuch, czyli rączka. Okej, dobrze, dobrze. To ja tutaj zaraz, zaraz może nie, bo ja muszę go y, tutaj... Y, bo to musi być taki troszeczkę grubszy łańcuch, żeby to nie wyglądało dziwnie, bo torebka jest dość masywna, więc dobra, ja mam zamówione takie grubsze łańcuchy i ja ten łańcuch tutaj zrobię w takiej, wiesz, żeby można go było, ją też tak chwycić, nie? No fajnie wyszła ta czarna, nie, Anula? Fajnie wyszła. No, jutro jeszcze dostanie podszewkę, więc yy, będzie, wydaje mi się, fajnie. Kurczę, nie wiem, gdzie mam ją postawić, żeby ją było widać, bo to z tyłu to pieruństwo nie widać znowu. Tu może ją jakoś postawię. Tak, tak, dobrze, Bogusiu. To ja ten łańcuch jest zamówiony, to on przyjdzie. To ja go tutaj do tego dołożę taki, żeby to było, wiesz, żeby to miało, yy, wiesz, fajny ten wygląd. No dobra. No dobra, więc yy, tak, będziemy mieli mm, ogarnięty temat z zamówieniem Bogusi i ja oczywiście, no, jaka... O, tak, łapki poprosimy, łapki się przydadzą <laughs> na rozwinięcie y, y, kanału. I jak chcecie mi pomóc się rozwinąć, to będę wdzięczna za łapki. No i oczywiście znowu czarny, znowu czarny, czarny, czarny jest na topie.
Dobry wieczór. Tak, Irenko, nadaję codziennie. Tak mniej więcej przed siódmą zaczynam, około w pół do siódmej i tak gdzieś przed dziewiątą kończę. Dobry wieczór, Dudek, dobry wieczór. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć którąś z torebek bliżej, dajcie znać, to pokażę bliżej. O, tak i tak. Ja y, na pewno jeszcze na tym live'ie raz zrobię prezentację, bo oczywiście robiłam prezentację na początku live'a, którego musiałam zrestartować, bo się tutaj nam coś pohaczyło. Ale zrobię na pewno jeszcze raz, a chyba że ktoś chce jakąś torebkę zobaczyć jeszcze raz. Y, a ruda listonoszka? No jest ruda listonoszka. Teresko, jest ruda listonoszka. Ta ruda listonoszka jest z takim zapięciem. O, takim. I popatrzcie, ona ma tutaj taką podszewkę. Tak się zapina. Tak się prezentuje. Tu ma taki bryloczek, on może być, nie musi, bo można sobie go wypiąć i tak wygląda ruda listonoszka. No ale te listonoszki, tak jak mówiłam, zresztą każdy fason torebki mogę Wam zrobić w takim kolorze, jak potrzebujecie, tak? Tereska chciała, Tereska, Tereska co, co chciała, to już kupiła, ale Bogusia chciała czarną listonoszkę, tydym, jest czarna, tak? A robiłam już w kolorze jeansu, czekolady, rudą właśnie. Bardzo już wiele tych torebeczek zostało zrobionych w różnych kolorkach. Także chętnych zapraszam do kontaktu. Mail jest przypięty tutaj w dole ekranu. bognalorych małpa poczta kropka f m. Ja dziergam już nowy projekt i tak sobie myślę, chyba rozpocznę od Rozpocznę od paska, bo jak robię coś, gdzie nie muszę liczyć oczek, to mogę sobie z Wami tutaj um, fajnie gadać i szydełkować i się nie mylę. A, bo to będzie oczywiście znowu Oreo, więc tam jest na początku bardzo, właściwie przez całe Oreo muszę liczyć oczka, oprócz właśnie paska, więc chyba rozpocznę dzisiaj od paska do Oreo, no żebym miała z Wami fajny kontakt, żebym mogła Wam tutaj sobie z Wami pogadać. No. Jak spędziliście dzisiejszą niedzielkę? Jak znowu się y, komentarze zawiesiły, to ja chyba dzisiaj nie wiem, co zrobię. Się chyba uduszę. Sama siebie uduszę. Bo to będzie chyba rekord restartowania moich live'ów. Dobra, Ania, sprawdzę łączność. Jak, jak za chwilę się nie odezwę, to znaczy, że, że musimy od nowa wszystko zrobić. Chyba w tą niedzielę jest tak. Nie pamiętam, jak to było w zeszłą niedzielę, ale aż tak to nie było. Przeciążenie jakieś jest chyba, czy coś. Dobra. Nie ma odzewu od Ani, to znaczy, że znowu wszystko wisi. Dobra. No, dopiero w sumie się zaczął live. Ja nie będę, kurczę, tutaj gadać bez ym, tego, że nie widzę waszych komentarzy. No nic, trzeba jeszcze raz zrestartować. Ale pech, ale pech. Dobra, restartuję i wchodzę i trzymajcie wszyscy kciuki, żeby mi się udało i żeby to się kręciło. Bo nie wiem, o co chodzi.